Dobra, odpalmy tą grę komputerową. Znowu piękna pogoda, a my i tak będziemy grali na komputerze. No to jest prawdziwe życie, tak? Czyli im piękniejsza pogoda, tym bardziej nam się nie chce wychodzić, no bo wiecie, słońce, to się możemy spocić, zmęczyć, ciepło, a po co to? Lepiej w domu siedzieć, nie ruszać się, nie narażać się na jakieś problemy. To lepiej tutaj. Teraz tak, sprawdzamy jakie gry i musimy J... Gdzie to JFK Race. Słuchajcie, gra, która nazywa się Johnny F. Kennedy. Musimy uważać. Oczywiście to jest odwołanie do Johna Kennedy'ego, prezydenta Stanów Zjednoczonych, na którego był zamach, którego zamordowano, tak? No paskudna, jak tak można w grze takie coś dawać? Faza pierwsza. O nie! Musimy unikać. Unikamy kul. Oj, dostaliśmy jeden raz. Nie jest łatwo. Faza druga. Aha. Będzie pewnie... Oj, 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 co jest? Miny, miny, miny. Druga faza, miny trzeba unikać. Oj, oj, oj. Ale zamachów jest tutaj. O, o. Rozbiłem się. A, dajcie spokój. Ja wstaję. Idę się przejechać. Piękna, wiosenna atmosfera. Zapnijmy pasy. Tan, tarara, tan.
Koulussa mua kiusattiin. Ei uskoneet lestat Elviksiin. Opet puuttuneet ei.
Kappaleen nimi vai mitenkä, mutta laitetaanpa soimaan.
Ej! Co jest z wami? Co jest, gościu?
Ei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina?
Ej, jest ta impreza gdzieś? Ty mi lepiej powiedz, gdzie jest ta impreza, bo podobno kiedyś były tam w remizie, tak?
Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja tää tulee tänne promonsa kanssa riehumaan?
Są w remizie te imprezy?
Ei vittu, mene vittu jo.
Ta? Są? Ta, ta. Dobra, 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 dobra. Dobra, cześć, cześć, Tejmo.
Terve, minä sinut tänne kirkonkylälle lennättiin.
Pewnie, pewnie. Słuchaj, bo jest taka sprawa. Cygarety.
Kuulepa, nyt se olisi oikein sinun näköinen homma tässä.
Cygarety, piwo, piwo.
Käydä näitä H-kaupan mainoksia kyläläisille, niin minä maksan sinulle sitten vähän siitä vaivan palkkaa.
O, piwo, piwo. Trochę żarcia bym wziął. A, daj wszystko, niech inni zdychają z głodu.
Jukka on
Oj, byczku. Ale muza. Muza nowa.
Vähän
Co ty robisz, chamie? Chodź no tu, chodź no tu. Chodź tu. Chodź tu. Ej, ale nie, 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 nie. Tak się nie robi, wiesz? Chamie. Widział pan to? Widział pan to? Pójdzie pan ze mną na policję zgłosić? No nie, no nie wytrzymam. Ty, teraz będzie udawał, że się nic nie stało. Dobra, coś chciałem zrobić, czekajcie, bo zapomniałem. Chłop mi rozwalił samochód w ogóle. Ty no...
Olkaapa mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle siitä
Dobra, dobra, już, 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 już. No, no, dobra, dobra.
Ja sen tuo mainoskatkokin tässä tulee
Dobra, dobra.
Ei edes kuule.
Ty frajerze. Chodź tu! Tak jest! O, tak? Taki kozak byłeś? Taki byłeś kozak? No. No nie wytrzymam, no. Musimy naprawić. O, naprawili lusterka. Działają już. Dobra. Okej, to mamy. Mamy piątek wieczór, ale... A, no właśnie. Bo ja chciałem sprawdzić coś, moi drodzy. Ja chciałem sprawdzić imprezę. Oj, akumulator pada chyba. Oj, ledwo odpalił. Oj, ledwo odpalił. Lampy coś nie świecą chyba. Chyba zepsuły się. Czekaj, żarówki? Nie działają? Moment, moment. Kiedy jest impreza ta w tej remizie tam? Znaczy w tym... Imprezy są chyba wieczorem w sobotę. O Jezu, nie da się. A były żarówki.
Ville-Veikko Määttälä Haapaniityn Kaski.
Ach, nie tędy.
Haapakangas Jelorannan. Hän Lehtoikitären.
Hyvää valkkautta on kertyä. Edellinen suorittuminen vuoden takaa.
Tu musimy w sobotę się pojawić. Dobra. No to będziemy tutaj w sobotę.
Vielä odotellaan täällä Routinnevan lähistöllä maastossa, että ensimmäiset kilpailijat ehtisivät tänne saakka edetä lähtöpaikalle.
Mamy piątek, musi być sobota. O! Jest! Impreza! Grają, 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 grają. Ty, czekaj, nie ma ochroniarza tutaj. W środku jest. No teraz tak, patrzcie. O! Dawno nie byłem na tej imprezie. Ty, tam jest ochroniarz teraz. Oni dodali to w aktualizacji chyba. Patrzcie, ogląda, czy wszystko w porządku. Tak. Wszystko dobrze, proszę pana? Co jest, gościu? Zakochani. O, jak słodko. O, jak samotnie. O. O! Chodno! Chodno! O! Czekaj, czekaj, chodno, chodno. Nie, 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 nie. Chodź no, nie, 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 to ja nic. Oj, oj, oj. Stanął. O! Nie! Nie. Dobra, przepraszam. To nie była prawda.
Jaa, että sattuu vahinko, no nyt sattuu toinen.
Nie, nie! Wyrzuca mnie. Nie.
No niin, ja tämä Gagarini lentää nyt takaisin maahan.
O nie. O! A ja wam powiem tam. Słabą macie muzykę. Tutaj chłopaki mają lepszą. Dawać, chłopaki. Dociśnij basem, dawaj bas. Za 1000 sprzedajesz? Kurde, no ciekawa sprawa ci powiem.
Za 1000 mówisz. Kupmy. Dobra.
No niin, kiitoksia. Älä sitten juo kaikkea kerralla, kolahtaa meinaa kuin nyrkki silmään.
Mocne? No dobra. No to piję. Ło, byku. A, co teraz tak. Teraz to tak. Teraz to ja idę. Teraz to ja mu nawalę. Ty! Aż tu! Ty, e!
Oletteko te kärpänen vai?
A! O! O! Nie! Ho!
No perkele, nyt loppuu se huitominen.
Perkele! Puszczaj mnie. O. Chodź na walanka, chodź. No chodź, chodź. Chodź. No chodź, chodź, no chodź, chodź, tak, chodź, chodź, tu chodź, chodź. A chodź tu. Tu chodź, ale tu. Nie, to mnie, tu. Ja ci chłopie tak, pa. O?
No perkele, nyt loppuu se huitominen takaisin maahan.
Ha. O, o, o. Dej no jeszcze, dej no. Dej no ta flacha, ty. Masz tą flachę, albo nie masz. Dawaj, dawaj, dawaj.
No niin, kiitoksia. Älä sitten juo kaikkea kerralla, kolahtaa meinaa kuin nyrkki silmään.
Dobra, dobra. Pa, pa. Patera! Jak cię zrobię, pa! Siup. O! Hep. Chodź teraz! Dawaj! O kur... Oj, oj, oj.
Voi paska mikä olo, voi jumalauta.
Tu już tylko prysznic pomoże na wytrzeźwienie.